Czy pamiętacie, jak ponad pięć lat temu na Twitterze Insomniac Games pojawiła się informacja o tym, że ich gry nigdy nie pojawią się na komputerach osobistych oraz konsolach Xbox? No cóż, życie lubi zaskakiwać i niczego nie możemy być w stu procentach pewni, a doskonałym tego przykładem jest premiera Spidermana na P C-tach. Z tej strony Damian z P C World kropka P L i zapraszam na dzisiejszy materiał. Jeżeli spodoba Wam się ten materiał, zostawcie proszę suba i łapkę w górę, ponieważ pomoże nam to tworzyć dla Was jeszcze więcej tego typu treści. To, że Spider-Man w wersji na konsolę PlayStation był jedną z najlepszych gier na sprzęt od Sony, wie już chyba każdy. Potwierdzają to także rewelacyjne oceny. Przygody Petera Parkera w serwisie Metacritic uzyskały ocenę na poziomie osiemdziesiąt siedem punktów dla wersji na P S cztery oraz osiemdziesiąt pięć dla odświeżonego wydania przeznaczonego na P S pięć. Warto przyjrzeć się w takim razie zawartości oraz nowościom, jakie tym razem czekają posiadaczy komputerów osobistych. Spider-Man na P C zapewni dokładnie tą samą opowieść oraz zawartość fabularną, z jaką mieliśmy do czynienia w przypadku pierwowzoru. Jest to jednak kompletne wydanie, które zawiera w sobie wszystkie trzy dodatki, które ukazały się po premierze. Oznacza to, że czeka na nas około trzydzieści jeden godzin świetnej zabawy, o ile oczywiście nie chcemy wymaksować gry na sto procent. Do tego celu będziemy potrzebować co najmniej kilku dodatkowych godzin. Mogę jednak już w tym momencie powiedzieć, że warto, ponieważ Spider-Man to gra, która daje niezwykle dużo frajdy i satysfakcji. Spider-Man Remaster został przygotowany już wcześniej z myślą o najnowszych i najmocniejszych urządzeniach na rynku. Posiadacze komputerów mogą jednak liczyć na dodatkowe usprawnienia, które dostępne są tylko i wyłącznie dla omawianej tutaj wersji. Na co możemy liczyć? Znajdziemy tutaj brak limitu klatek na sekundę, obsługę technologii Nvidia D L S S oraz wsparcie dla monitorów ultrapanoramicznych. Takie feature'y potrafią jednak wycisnąć z komputerów siódme poty. Chcąc skorzystać ze wszystkich dostępnych technologii, musimy zaopatrzyć się w prawdziwą bestię. Optymalizacja pod kątem działania na P C jest jednak bardzo poprawna. Ja grałem w Spidermana na komputerze wyposażonym w procesor A M D Ryzen siedem, kartę graficzną GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt oraz trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM. Podczas całej rozgrywki mogłem cieszyć się rozdzielczością cztery K ze stabilnymi sześćdziesięcioma klatkami na sekundę. Jeśli nie miałeś wcześniej styczności ze Spider-Manem od Insomniac, a lubisz gry akcji, ten tytuł powinien znaleźć się na twojej liście must have. Opowieść przedstawiona w tej grze jest typową, prostą historią superbohaterską. Co ciekawe, nie poznamy tutaj początków działalności pajączka. Peter Parker przez ostatnie osiem lat zdążył już nacieszyć się życiem superbohatera i w tym czasie udało mu się zebrać solidną kolekcję zagorzałych fanów, ale także śmiertelnych wrogów. Wejdziemy więc w skórę doświadczonego łowcy złoczyńców, który już w pierwszej misji musi zmierzyć się z uzbrojonymi po zęby oddziałami Fiska. I tutaj przechodzimy do jednego z najlepszych elementów całej gry, czyli systemu walki. Jest on niemal doskonały. Starcia z przeciwnikami dają masę frajdy i satysfakcji. Twórcom udało się stworzyć balans, dzięki któremu na normalnym poziomie trudności potyczki nie są przesadnie trudne, Ale nie jest to także spokojny spacer po parku. Na każdym kroku musimy mieć się na baczności i umiejętnie wykorzystywać zdolności głównego bohatera. Co więcej, zestawy ruchów oraz uzbrojenia przeciwników także są dość bogate, co sprawia, że czasami zamiast zmierzać w kierunku znacznika misji, zatrzymywałem się przy każdym zgłoszeniu przestępstwa, aby móc stanąć twarzą w twarz z typami spod ciemnej gwiazdy i pokazać, gdzie jest ich miejsce. Samo poruszanie się po Nowym Jorku także jest niezwykle przyjemne. Właściwie bardzo rzadko będziemy przemierzać ulice pieszo. Większość czasu, tak jak przystało człowiekowi pająkowi, będziemy bujać się na pajęczynie pomiędzy budynkami i w ten sposób przemierzać otwarty świat przygotowany przez twórców. Możemy się tutaj dostać praktycznie w każde miejsce, jakie tylko widzimy na mapie. Nie ma problemu, aby wspiąć się na przykład na szczyt Empire State Building i podziwiać z niego piękną panoramę miasta. Spider-Man na P C to gra, którą przede wszystkim powinni zainteresować się gracze, którzy nie mieli wcześniej styczności z tą produkcją. Oczywiście każdy, kto już ukończył Spidermana na konsoli PlayStation, także będzie się doskonale bawił, tak jak w moim przypadku, jednak dostajemy dokładnie ten sam tytuł co wcześniej, dopakowany nowymi technologiami. Osoby, które nie miały P S cztery lub P S pięć, mają okazję sięgnąć po produkcję niemal doskonałą, która przez lata była zarezerwowana jedynie dla określonej grupy odbiorców. Cieszy fakt, że coraz więcej dobrych gier ekskluzywnych z PlayStation pojawia się na P C i że to właśnie Spider-Man jest jedną z nich.